Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Jesteśmy w okresie
Adwentu.
Adwentu, a w grudniu wszystkie dzieci najbardziej czekają na co?
Na prezenty.
Na prezenty i na przyjście kogo?
Jezuska.
Na przyjście Pana Jezusa, naszego Mesjasza i Zbawiciela. A kiedy na kogoś czeka się tak bardzo mocno, to czasami ten czas trochę się wydłuża. I nasz wieniec adwentowy i zapalanie na nim świeczek pomaga nam przybliżyć się do tego momentu. Trwamy w adwencie i tej niedzieli możemy zapalić już drugą świeczkę na naszym wieńcu. Sara, zapal naszą drugą świecę. Dziewczyny, a czym jest dla Was adwent? Zuzia?
Adwent dla mnie to radosne oczekiwanie na przyjście Pana Jezusa i jest to też okres, w którym mieszczą się 4 niedziele.
4 niedziele Adwentu. Bardzo dobrze. Natalka?
Adwent to dla mnie rozpoczęcie nowego roku liturgicznego w Kościele.
Adwent jest dla mnie czasem modlitwy i wspólnego oczekiwania na przyjście Pana Jezusa.
Świetnie.
Adwent jest dla mnie czasem robienia dobrych uczynków dla innych.
Bardzo dobrze. Przygotowujmy nasze serca na przyjście Pana Jezusa, spotykając się na wspólnej modlitwie i spotkaniach nie tylko w Kościele, ale też w zaciszu domowym przy zapalonych świecach wieńca adwentowego w naszych domach. Szczęść Wam Boże!
Szczęść Wam Boże!
Przygotuj swe serce na przyjście Chrystusa. Wszyscy jesteśmy zaproszeni do Królestwa Niebieskiego, ale czy każdy z nas troszczy się o to, by móc do niego wejść? Spędzając adwentowe wieczory w rodzinnym gronie, przypomnijmy sobie słowa Jezusa. Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je.